Cześć wam wszystkim. Jestem, wiecie, Grzegorz.
Niedokończone, ale na dzisiaj. Cześć Wam. I znowu jak zwykle. Mamy kolejny dzień. Mam wesoło. Czekajcie, zamknę okno, żeby te auta nie hałasowały. Zrobiłem tu już płytki. Dokończyłem ten cały salon. Klient młody, bo młody, wie, wiedział o tym, że tu będę dzisiaj fugował. Silikony przy cokołach, u, u góry cokołów ten akryl walnąć, pomyć, po, poczyścić i fugować. Przy, przywalił mi tutaj kartony do pokoju. Poprzynosił mi tutaj tyle rzeczy, które ja się będę znowu musiał za darmo z tym męczyć, żeby, nie wiem, kawałek zrobić tu, kawałek zrobić tu, nie kombinowanie, no kurde, a ja lubię poczyścić wszystko, posprzątać. No i znowu wyszło jak zawsze, krótko i na temat. A ja lubię, lubię jak to potem fajnie widać. Pozbywać się, pozbywać się, puch, ciap, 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 ciap. Trzymajcie się, do następnego razu. No i tak, ponownie <laughs> ten sam dzień. Dawno nie nagrywałem syfu, bajzlu. Tak wygląda na budowie moimi oczami, bo wielu z, z Was picuje wszystko. Ja nic nie picuję, tak wygląda. Tak wygląda tu bajzel, rozwalone wszystkie kliny. Teraz trzeba na kolana klęknąć, posegregować, tak, odzyskać kliny do pudełeczka yy, i te niebieskie bramki, takie pozostałe po klipsach, yy, do wyrzucenia po prostu do śmieci. Za echo, ale tu jest echo, bo tu jak widzicie wszystko porobione i echo pusto. Nie licząc tych dratów, które mi tu wczoraj wieczorem musiał przynieść klient. Ech, miał to wnieść na górę, przyniósł mi to w pieprzył, tu ja się będę męczył. I teraz tak, jeszcze jest jedna taka uwaga do Was o krzyżykach. Wiecie o tym, że krzyżyki, krzyżyków, czyli czegoś takiego, gdzie to jest kamera? Tu. Czegoś takiego się nie używa dwa razy. To jest do wyrzucenia. Raz jest wyciągnięte z płytki i się wyrzuca. Czekajcie, zobaczymy jakiś bajer. Coś Wam pokażę. Biorę jeden krzyżyk używany, wkładam, wchodzi. Biorę drugi krzyżyk, wkładam, wchodzi. Biorę ten ułamany, wchodzi. Tak? I tu jest fuga dwa milimetry, bo tu mamy ogrzewanie podłogowe. Ale zwróćcie uwagę, że te krzyżyki, one też są różne. One są większe, mniejsze. Niby mają fabrycznie dwa milimetry, one nie mają dwóch milimetrów. No za Chiny nie mają dwóch milimetrów. Nie wszystkie krzyżyki wszędzie ci tu we fugę wejdą, a to są jeszcze krzywe płytki, to tam jeszcze pół biedy, trzeba było kombinować. Ale patrzcie, tego już krzyżyka nie umiem włożyć. Widzicie?
Ten wszedł, a ten już na przykład nie chce wejść. I, i o co chodzi? Niech ktoś mi zwrócił uwagę, że jestem kafelkarzem, co nie ma pojęcia o kafelkowaniu, płytkowaniu, glazurnictwie. To jest drugi krzyżyk. Tu zobaczymy trzeci. Patrzcie, trzeci też nie chce wyjść. Nie używa się dwa razy tych samych krzyżyków, one są do śmieci. Szajs. Trzeba kupić nowe paczuszki. One ile kosztują? Złoto osiemdziesiąt, dwa pięćdziesiąt. Zależy, gdzie kto kupuje. Krzyżyki to są śmieci, odpady. Krzyżyk używasz raz, tylko jeden, jeden raz używasz krzyżyka. Jeden, jeden raz się go używa, bo ponieważ też przy napięciach płytka z płytką przygniata plastik. Po drugie, krzyżyk z krzyżykiem jest też setne ułamki milimetra nierówny. Dlatego wymyślono coś takiego jak fugowanie podłóg. Fuga. Fuga, silikon, ponieważ nic nie jest równe. Płytki są krzywe, krzyżyki są krzywe, klipsy są krzywe, a my jako glazurnicy musimy kombinować tak, żeby było ładnie, idealnie. A widzicie na wideo, podłoga jest praktycznie w dziewięćdziesięciu pięciu procentach zrobiona idealnie. Płytki są naciągnięte, podrównane, nie zedrzesz sobie tu stopy, widzisz, nic sobie nie zedrzesz, jest idealnie. No to tak, tylko na tyle. Ja biorę się za klękanie, jak to przez ostatnie lata, na kolana, posprzątać, wziąć woda, pomyć. To może Wam pokażę jeszcze, jak będę silikony walił w, między podłogą a cokolikiem. O, zapomniałem, jak się to nazywa. No, to na razie do następnego. Tak, ponownie z tej izby, widzicie, klinów już się pozbyłem, posprzątałem, pozamiatałem z grubsza. Zabrałem się za coś takiego jak nożyk. Zwykły taki tapicerski, albo jak to zwał, tak zwał, budowlany nożyk. I teraz pamiętajcie, jak na przykład czyścicie fugi, bo przed fugowaniem trzeba je tu przeczyścić, bo zawsze coś tu gdzieś, jakiś klej wyciśnie, albo y, kawałek <laughs> klipsa zostanie, który cholernie ciężko jest wyciąć. No to y, ja nożykiem na przykład biorę, jak jest kawałek jest zaprawy, to biorę i na przykład i tak tnę w tą stronę tak, jadę kilka razy, potem obracam nożyk w tą stronę i wycinam to, co zostało, a na samym końcu dopiero przejeżdżam przez środek. Nie wiem, może komuś się to przyda. Trzymajcie się. Do następnego. Do za chwilę. I tak, kolejny raz. Fuga. Tak będę fugował. Podłoga już jest posprzątana, przeczyszczona, pomyta. I teraz yy, tak, rozrobiłem fugę sobie w takim prostokątnym wiaderku, z, z kuli tego, że łatwiej jest to potem szpachelką nabierać. Prostokątne wiaderka są lepsze do fugowania.
Tu jest taka guma do naciągania fugi, nakładania fugi, jak to tam chce, niech się tam nazywa. Podłoga wyczyszczona, biorę się za fugowanie. Pokazuję Wam tylko tak troszkę. Fugę jak wrzuciłem do wody, odczekałem dosłownie, no nie wiem, jeden papieros. No jeden papieros to jest jakieś pięć minut. Odczekałem, przebełtałem drugi raz, no i teraz będę sobie już leciał. To fugę sobie wezmę tak szpachelką, bo nie mam przy sobie kielenki. Ciężko mi nagrywać telefonem. No i naciągam tą fugę, nie? Wciskam ją. Ile idzie, tam ją się wciska. Tylko żeby nie pod cokolniki, bo pod cokoły pójdzie silikon. Ciężko nagrywać. Dlatego no. No i po prostu biorę i naciągam sobie fugę. I tak będę leciał cały pokój. Nie będę Wam pokazywał, jak ja to cały czas robię, bo to nie ma najmniejszego sensu. Przynajmniej dla mnie obecnie, bo ciężko telefon trzymać w ręce, nagrywać Wam. Chciałbym z kamery, z głowy, ale no nie mam tej kamery, tak więc Wam ja nie nagram. I y, tak lecę sobie cały, całe pomieszczenie. Lecę pierw pół, potem muszę to umyć, odczekać. Widzimy się za chwilę. Jakieś e, między osiem a dziesięć minut później tyle przefugowane jest. Po mojemu brakło mi tutaj, żeby do ściany dojechać fugi. A to się nie przejmuję, to już po prostu jak będę, będę tą, tą drugą część leciał. Tak wygląda fuga. Szybko tylko taki komentarz. Tak wygląda pofugowana podłoga. Nie jeden by nie szkrobał jeszcze te resztki takiej fugi, co jest, żeby ją wykorzystać gdzieś dalej. Ja tak nie robię, po prostu to są straty. I pamiętajcie, fugę się wciska do głębokości. Co jeszcze chciałem powiedzieć? Patrzcie, już nie pamiętam, co chciałem powiedzieć, cholera. No i to, to chyba na razie tyle. Za chwilę się widzimy. Ja idę wiaderko umyć z fugi, gumę i szpachelka, żeby mi nie stwardniało. I zaraz pokażę ciąg dalszy. Do za chwilę. Jakieś piętnaście minut później, to było okno otwarte, za oknem. piętnaście minut później tak wygląda podłoga. Się zabieram za wyprofilowanie fugi. Wręcz przeciwnie, może o doprowadzenie jej do tego, żeby ładnie wyglądała. To mam takie wiaderko, nie wiem, może komuś to coś pomoże też. Takie wiaderko z takimi rolkami. Jest taka gąbka. No akurat mam kratowaną, nie lubię tych kratowanych, bo te kratowane się szybko rozlatują. Kosztują między osiem a piętnaście złotych, zależy z jakiej hurtowni. Tu na dole jest takie sitko i ono się tanka, żeby sobie rąk nie odtegować. No i o te, o te rolki jedziesz, wyciągasz wodę No i wyciągasz. Coś wam jeszcze za chwilkę pokażę, bo ja na razie z grubsza zmywam, bo to jest już podeschnięte. A te płytki są, jak widzicie, one są takie porowate, choćby drewno. I teraz się marzy to, nie? No ciężko telefonem nagrywać, to ja już powtarzam wam wiele razy. Odsysamy to fuga z tej gąby. I yy, patrzcie, fuga już jest wyprofilowana, nie? I teraz, żeby to było czyste, ja tylko tak szybko pokażę, bo ja jeszcze to zaraz za chwilkę poprawię, bo tu cokolwiek jeszcze muszę w winklu, tu muszę poprawić. Ja pokażę. Na przykład jak już się tak podłoga brudzi, a nie chcecie, nie wiem, za dwie godziny znowu tego myć, to jak przepłuczecie gąbkę, przykładacie tylko gąbkę do podłogi i ciągniecie w jedną stronę. I patrzcie, jaka piękna podłoga się robi. Nie musicie już tego myć. Już tu nic nie trzeba robić. Reszta to już jest dla klienta. Bo jeśli tak będziesz ino kręcił, no to masz to ufajdane i za chwilkę musisz, nie wiem, za dwadzieścia minut, jak fuga stwardnieje, musisz to znowu <laughs> umyć. To jest taki mój też knif na niemycie pięć razy podłogi. No i ja sobie tak właśnie to wyprowadzam. Widzicie, jak się kręci, to to się marzy. A jak weźmiesz, patrz, przepłuczesz gąbkę, nieważne w którym miejscu, gdzie, przepłuczesz ją ino i przyłóż, pociągnij i patrz, jak szyba. Choćby tu kobieta wyszła i umyła z jakimiś środkami chemicznymi. I potem to już zostanie takie czyściutkie. Na razie teraz biorę się za mycie, bo już nie brakuje czasu, muszę to wszystko wyprofilować. Do następnego. Jakieś dziesięć minut później, widzicie, podłoga już jest umyta. Znaczy, no fuga wyprofilowana już jest. I tym moją jedną techniką pokażę Wam, jak to wyschnie, tylko okno zamykam na razie, bo to jest hałas straszny. Następny etap to będzie położenie silikonu przy cokole i akrylu. To się za chwilkę odezwę, tylko musi to mi wyschnąć. I patrzcie, taką brudną wodą zobaczycie, jaki będzie efekt podłogi. No to jest taki fajny knif glazurniczy, kafelkarski. Nie wiem, czemu Wam to zdradzam, czemu pokazuję. A może komuś się to przyda w życiu. Do za chwilkę, jak będę akryl kładł. Jakieś dwadzieścia minut później, jak widzicie, podłoga jeszcze nie wyschła, więc Wam za bardzo nie pokażę, że to jest na czysto robione, ale już jak tu widzicie, ja już sobie tu chodzę. Co potrzebuję? Pistolet, akryl, gąbka Papier toaletowy, żeby cię ściągać, i mam taką ściągaczkę do, nie wiem, cztery dychy kosztowała gdzieś. Ma tak białe końcówki, ma takie zmienne i tu za chwileczkę biorę tu przy górze, z pistoletu naciągam, ściągam, o papier toaletowy ściągam, o papier. Silikon będzie dopiero później, jak podłoga wyschnie. Ona musi wyschnąć, żeby silikon się przykleił. A gąbka jest po to, żeby potem, jak już wyschnie podłoga, żeby przeczyścić tutaj z kurzu. Tylko po to jest mi ta gąbka potrzebna i to tylko tyle. Szybko już teraz mówię, bo okazuje się, że brakuje mi miejsca w pamięci do nagrywania. No tak więc widzicie, tak to wygląda. Tu po umyciu, po fugowaniu jeden raz myta podłoga, a tu jest na przykład skurzona podłoga z cięcia płytek. Zobaczymy się już chyba na końcu, albo jak będę tam, tam kuchnię robił, bo pierw muszę tu zrobić, żeby kasę zgarnąć i przejść tam na drugie pomieszczenie. I to tylko tyle. Trzymajcie się, bo za chwilkę mi padnie bat-, nie bateria, tylko pamięć w telefonie. Do następnego razu. Jak co, to tam piszcie coś w komentarzu albo na maila. Na razie.